No musimy się spieszyć, jestem spóźniona, jest trzydzieści pięć, ja o trzydzieści mam być już na fotelu i mieć kręcone loki. Jedziemy do Ochu, zapraszam Państwa, gdzie gram spektakl w reżyserii Krystyny Jandy.
Jest to bardzo interesująca aktorka, ciekawie bardzo myśli, niekonwencjonalnie, odważna, otwarta.
Uwaga, w tym zawodzie każda minuta się liczy.
Szczęka opada. Jest wspaniałą aktorką, wspaniałą.
Cześć! Hello!
Julkę bardzo cenię za umiejętność przechodzenia z jednego stanu emocjonalnego do drugiego, cały czas zachowując wiarygodność.
To jest najpiękniejsze miejsce świata. Cena.
Ma wielki temperament. No, wszystko jest super. Do tego piękna.
Julia Wyszyńska, nagradzana aktorka młodego pokolenia, absolwentka Krakowskiej Akademii Teatralnej. Doskonale sprawdza się zarówno w rolach dramatycznych, jak i komediowych. Jest wyrazista i autentyczna. Oprócz pracy w Och Teatrze była związana między innymi z Teatrem Powszechnym w Warszawie, gdzie zagrała w sztukach takich jak Mewa, Chłopi czy Księgi Jakubowe. Na szklanym ekranie niebagatelne wrażenie zrobiła w roli rodzącej panny młodej w Ataku Paniki w reżyserii Pawła Maślony. Z kolei w filmie Miłość jest wszystkim w pamięć zapada słynna scena w szafie.
Nikt mnie nie obchodzi, kto gdzie siedzi. Ja jestem w szafie.
No właśnie widzę, a czemu?
Bo lubię.
Ty jesteś dziołcha z Mysłowic.
Tak, znaczy ja się urodziłam w Mysłowicach, ale jestem z Katowic, dziołcha, tak, ja.
Z Katowic, dziołcha? Godosz?
Rzeczywiście musiałam się na początku w szkole teatralnej pozbywać tego, tego zaśpiewu. Idziemy do domu albo ym, masz ochotę coś zjeść, chcesz coś? <laughs> A i to takie, ale to jest bardzo piękne.
Dzisiaj Julia jest docenianą i lubianą aktorką. Jej droga do sukcesu nie była jednak prosta. Trudne chwile pojawiły się już na studiach.
Miałam na przykład ogromne trudności z krzykiem. W ogóle nie wiedziałam, jak to jest się złościć. I, i to były jakieś trudne momenty.
Osiem miesięcy siedziałam na tych próbach, to więc jeszcze to nagrywać dla kogo, ja się pytam, jak i tak nikt nie będzie tego słuchać.
Teraz mnie trochę przeraża, że za dobrze wiem, jak to zagrać.
Będziesz żałować, że kiedykolwiek k***a, siadłeś do tego komputera, a tę rudą szmatę k***a dzikę też dojadę giga, k***a. Nie żyjesz, p***do.
Najnowszą produkcją, w której możemy oglądać Julię, jest kosmiczny serial pod tytułem Misja. To przebojowa komedia, której akcja kręci się wokół niezwykłych perypetii piątki szalonych astronautów.
To jest podstawa naszego społeczeństwa.
To była taka inspiracja y, pandemią i tym gadaniem cały czas do kamery i tym jakby dziwnym komunikowaniem się przez, y, przez internet. Pracujesz w takiej konwencji mocno komediowej, ale też nierealistycznej, więc to ci pozwala na granie formą. I ta, to granie formą na fantazję, na przegięcie pały, na y, odklejenie się od takiego realistycznego grania.
Fantazja.
Czy była pani już na terapii?
O, byłam, byłam cztery razy, każda po dwa lata.
Coraz więcej mówi się o szkołach aktorskich, że są pełne przemocy, mobbingu, wykorzystywania seksualnego nawet.
Tak, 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 tak. W teatrze przemoc, hello, to jest chleb powszedni. Musisz wszystko znieść, nie możesz nikomu się sprzeciwić, bo pójdzie fama, że jesteś trudną aktorką, że trudno z tobą pracować.
No właśnie.
Nie, bo stawianie granic y, nie ma nic, nic wspólnego, nie powinno mieć nic wspólnego z y, upokarzaniem czy krzywdzeniem drugiej osoby. Po prostu mówisz, co jest dla ciebie okej, a co nie. Bo to później w pracy się kontynuuje. To nie jest tak, że, że ta przemoc się kończy na szkole.